Sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty oficjalnie został podsumowany podczas Gali Sportu Kartingowego. Impreza odbyła się w sobotę w Warszawie. Obecni byli na niej najważniejsi ludzie związani z motorsportem w naszym kraju. Nie zabrakło prezesa Polskiego Związku Motorowego, przewodniczącego Głównej Komisji Sportu Kartingowego. Byli też kierowcy wyścigowi i rajdowi, będący inspiracją dla kartingowców. Jaki to był sezon? Podsumował go specjalnie dla nas przewodniczący Głównej Komisji Sportu Kartingowego pan Paweł Pęcak.
Był to bardzo spokojny rok, a dlatego można było popracować nad pewnymi rzeczami, które będzie można aktywować właśnie w tym roku. Ja dziś na gali oczywiście wspomniałem o kilku z nich, a przede wszystkim o nowej serii międzynarodowej O K N jako formule zagospodarowania naszych seniorów, którzy w normalnym trybie uciekliby nam do samochodów, ale oni chcą, chcą zostać, więc mamy dla nich ofertę i jesteśmy już na końcu, na końcu tej drogi. Poza tym będą lepiej przygotowani do ewentualnie single-seaterów lub do dalszego rozwoju w kartingu. Mamy parę pomysłów związanych z uatrakcyjnieniem tych serii, którymi się zajmujemy, bo i projekt Rookie, a i też chcielibyśmy, żeby dziewczyny były zadowolone z tego, że są w tym sporcie i niekoniecznie dlatego, że są dziewczynami, tylko dlatego, że są wspaniałymi kierowcami, bardzo, bardzo dobrze przygotowanymi i chcą tam tej męskiej stronie oczywiście czasami przylać bez pardonu, więc te projekty będą ich klasyfikować i one, mam nadzieję, się z tego będą cieszyć. No i projekty, bo to jest bardzo ważne, projekty, które mają wspierać, projekty, które e, dają e, odrobinę ulgi najważniejszemu, najważniejszemu sponsorowi, czyli rodzicom, e, i nad nimi pracujemy. Regulacje techniczne, sportowe to jest temat, który opanowaliśmy, wydaje mi się, do perfekcji. Natomiast projektów jeszcze nie opanowaliśmy, tych oczekujemy. Jeden z nich niebawem będzie komunikowany, a kilka innych mamy nie tylko w głowie, ale już na papierze i prowadzimy rozmowy. Także to będzie bardzo interesujący rok.
Szczerze, nie możemy się tego doczekać. Podczas gali nie tylko nagrodzeni zostali zawodnicy za poprzedni sezon, ale też poznaliśmy skład kadry narodowej na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. I tak, w kategorii młodzik do kadry powołani zostali Antoni Czerniak, Aleksander Czub, Wojciech Kapusta, Błażej Kostrzewa, Leonard Kwiatkowski, Maksymilian Raczkowski, Maksymilian Safarzyński, Filip Stec, Jan Woźniak i Dominik Wójcik. W kategorii junior do kadry powołani zostali Julia Angelard, Tomasz Cichoracki, Kacper Kluk, Klara Kowalczyk, Kacper Rajpold, Amelia Wyszomirska, Michał Zając i Vincent Zarajczyk. Najliczniejsza jest kadra seniorów, w skład której wchodzą Iwo Beszterda, Franciszek Cegielski, Franciszek Czapla, Krzysztof Dudek, Tomasz Ibsen, Oliwier Kobiela, Dawid Liwiński, Borys Łyżeń, Karol Pasiewicz, Maksymilian Rafalik, Jakub Rajski, Kacper Turobojski, Wojciech Woda i Wiktor Wojtan. Oczywiście wszystkim nominowanym serdecznie gratulujemy. Poznaliśmy też kierowcę, który w tym sezonie będzie naszym reprezentantem w F I A Karting Academy. Został nim Tomasz Cichoracki z Bambini Racing.
No, jest to dla mnie bardzo wielki zaszczyt, że będę mógł w Akademii reprezentować Polskę. Y, Dziękuję Głównej Komisji Sportu Kartingowego, że mnie wybrali do tej Akademii i będę starał się y, wywalczyć jak najwyższe pozycje i dumnie reprezentować nasz kraj.
Gratulujemy wszystkim nagrodzonym, którzy o te wyniki walczyli w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym sezonie.